Dzień dobry kochani, witam wszystkich w ten środowy poranek. Moi drodzy, kolejna odsłona nowej serii na moim kanale. Tarotowy codziennik, energia dnia, karty dnia. Podglądamy, jaka energia dnia będzie nam dzisiaj towarzyszyć, jakie Pan Wszechświat ma wobec nas plany energetyczne, jakie energie będą miały na nas wpływ, na nasze emocje, na nasze wydarzenia, na nasze sytuacje i oczywiście wskazówki, rady, jak sobie z tymi energiami poradzić. No i podglądamy, tak? Podglądamy, jak to poradzić sobie z tym środkiem tygodnia. Mam nadzieję, że dzisiejsze energie będą o wiele lepsze od poprzednich, bo ostatnie dni nie rozpieszczały nas tymi energiami. Także powiem Wam z sercem na ramieniu, tasuję te karty, zobaczmy ten kolejny dzień, jakie energie tutaj do nas idą, jak będą na nas wpływać i co możemy oczywiście osobiście sami z tymi energiami zrobić, jak im zaradzić, tak? Dobrze, energia dnia dzisiejszego i rada wobec nich. Okej, dobra. No i dobrze. Moi drodzy, hasło dnia na środę, 16 lipca, to przede wszystkim postawa obronna, moi drodzy. Dzisiaj stajemy w samoobronie, dzisiaj odpieramy ataki różnego rodzaju, ale robimy to w sposób spokojny, mądry i wyważony i to jest droga do sukcesu, moi drodzy. Także dzisiejsze energie mogą nas wystawiać na próby, moi drodzy, tak? Mogą testować nasze granice, mogą te energie, tak, weźmy to teraz z przyjemnej strony, mogą próbować doskonalić nasze umiejętności asertywności. O, jak to pięknie Vinayka teraz ujęła. Także dzisiaj asertywność, samoobrona, pilnowanie swoich granic to będzie takie znamienne dla nas wszystkich. Słuchajcie, jest siódemka buław, ta główna energia. To jest taka, wiecie, energia, ona lubi właśnie atakować, ona lubi wbijać szpilki, ona lubi nam czasami krzyżować niektóre plany, tak? Ona lubi troszkę na nas też wpływać, więc możemy mieć dzisiaj takie wrażenie, że gdzie się nie pojawimy, gdzie nie pójdziemy, w jakimkolwiek miejscu, w jakimkolwiek towarzystwie, tam znajdzie się coś lub ktoś, co będzie tak dosłownie próbował poprzestawiać te nasze granice, tak? A to nie wiem, będzie podważał nasze zdanie, a to będzie próbował wpłynąć na nasze decyzje, albo nie wiem, pojawią się próby zwalania na nas odpowiedzialności za jakiś projekt, za jakiś błąd, za jakąś pomyłkę, tak? Albo w ogóle odpowiedzialności za jakieś obowiązki, a to nie wiem, ktoś będzie szturmował różnymi propozycjami, namawiał nas, nie wiem, do wzięcia udziału w jakimś przedsięwzięciu albo do zrobienia czegoś, na co my możemy dzisiaj nie mieć po prostu ochoty.
Więc moi drodzy, dzisiaj szczególnie trzeba zadbać o te nasze granice, szczególnie trzeba zadbać o kontrolę otoczenia, kontrolę innych ludzi, ale też kontrolę samego siebie, tak? Żeby ta, wiecie, odpieranie tych ataków nie przerodziło się w agresję, tylko było właśnie takim spokojnym, wyważonym, właściwie spokojną, wyważoną umiejętnością powiedzenia nie w momencie, kiedy wszystko krzyczy tak. Także dzisiaj taki troszkę test od Wszechświata będziemy mieli. Wszechświat nam zafunduje taki test, czy jesteśmy w stanie trzymać się swoich granic, trzymać się swoich postanowień, trzymać się swoich planów, bez względu na to, że wokół pojawiają się same przeszkadzajki, które mogą wyprowadzić nas z równowagi, a naszym zadaniem dzisiaj jest nie dać się wyprowadzić z równowagi, nie dać się absolutnie nikomu sprowokować, także dzisiaj tylko spokój nas może uratować, tak? Więc taka zimna krew, takie konkretne, głośne nie. Dzisiaj, moi drodzy, robimy to, co mamy zaplanowane. Dzisiaj skupiamy się na tym, co chcemy zrobić, na naszych planach. Nikomu naprawdę nie musimy dzisiaj niczego udowadniać. A pojawić się mogą, mogą pojawić się takie osoby, które będą oczekiwać od nas właśnie jakichś dowodów na coś, ale jedyne, co musimy dzisiaj udowodnić, to sami sobie, że nie zmienimy swoich planów, nie zmienimy swoich nastawień, nie zmienimy swoich światopoglądów, będziemy robić swoje, nawet jeśli w środku nawet będzie nas dosłownie buzowało pod wpływem tych przeszkadzajek. Także troszkę taki dzień, powiem Wam, kiedy trzeba przyjąć postawę obronną. Także kto ma rękawice bokserskie, tarcze ochronne i inne miecze, to najlepiej maczety i inne gazy pieprzowe do torebki, <laughs> do kieszeni w razie ataków, ale tak oczywiście pół żartem, pół serio. Chociaż wiecie co, no jeżeli dzisiaj gdzieś jedziecie, zostawiacie rower, zostawiacie samochód, wychodzicie z domu, pilnujmy dzisiaj może wszyscy, tak na wszelki wypadek, żeby te samochody były pozamykane, żeby okna były pozamykane w domu. Sprawdzajmy, czy dom jest zamknięty. Warto jednak, zabezpieczajcie te rowery i tak dalej, żeby tutaj jednak ta ochrona tych naszych przedmiotów, naszego mienia dosłownie była bezpieczna. Dobra, także tak to wygląda. I rada, słuchajcie, i rada na to wszystko, podoba mi się ta rada, bo to jest taki, wiecie, dobry upór, który mi się tutaj pokazuje, taki spryt. Spryt, ale wiecie, spryt, który polega na tym, że polegamy na sobie, tak? Na swoich przeczuciach, na tym, co mamy zaplanowane i na tym, co jest dla nas istotne. Takie dzisiaj troszeczkę nasze 5 minut, bo nie pozwalamy sobie dzisiaj wejść innym na głowę. Także nie dajmy się, moi drodzy, sprowokować, nie unośmy się żadnymi emocjami, nie zdradzajmy swoich planów, też bardzo istotne, nie zdradzajmy swoich myśli, bo im mniej dzisiaj ktoś będzie wiedział na nasz temat, im mniej powiemy dzisiaj na swój temat, to tym mniej tych ataków się w naszą stronę pojawi i mniej tych zasadzek, zwłaszcza ze strony innych ludzi. Także trzymajmy się dzisiaj swoich planów, nie dajmy się wciągnąć w niczyje gierki i trzymajmy się tego, co sobie postanowiliśmy, a jeśli ktoś próbuje wpłynąć na nasze decyzje, na nasze światopoglądy, na nasze plany, to trzeba tutaj wybitnie, wyraźnie i konkretnie potłumaczyć takiemu jegomościowi, tudzież jegomościówie, że nie, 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 ja dzisiaj mam swój plan dnia i będę się go trzymała. Także trzymajmy się dzisiejszego planu i będzie ok. Postawa obronna. Pilnujemy, pilnujemy naszych postanowień na dzień dzisiejszy. Dobra, kochani, jeszcze cztery znaki zodiaku, którym wszechświat dzisiaj będzie szczególnie sprzyjał, to po pierwsze, a po drugie też to są takie znaki zodiaku, które szczególnie mogą odczuć te energie, które tutaj właśnie są pokazane. Oczywiście przekaz jest ogólny dla wszystkich, ale tutaj cztery znaki zodiaku, które nie dość, że będą miały wsparcie od wszechświata, to jeszcze właśnie te energie szczególnie mogą się u Was zmanifestować, moi drodzy. Wodnik. Także wodniczku, do obrony, gotowy start. Koziorożec tak samo. O, się karta odwróciła. Baranki i, o, co te karty takie poprzekręcane. I panienka. Także te znaki wszechświat sprzyja, ale też szczególnie weźcie sobie pod uwagę tę energię dzisiejszego dnia. Życzę wszystkim pięknego dnia, powodzenia na cały dzień. Niech te nasze granice dzisiaj nie będą przesuwane absolutnie. No i przypominam, karty kartami, tak, energię energiami, ale wiadomo, większość należy do nas. Pamiętajcie, mamy wpływ na naszą rzeczywistość i umawiamy się. To będzie piękny dzień. Miłego dnia, moi drodzy, do zobaczenia jutro rano.